Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić. To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludzi, ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi, abyśmy z ochotą i radością, a jednocześnie skruchą i żalem nawracali się, czyli wracali do Ojca naszego, który jest w niebie. Przyjdź, przyjdź i daj nam łaskę wierności słowom Pana Jezusa. Maria, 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 Maleche Salachenun, Adonai, Adonai, Adonai.
Jonasz to prorok, który był przekorny. Nie chciał od razu iść do Niniwy. Uciekał przed Bożym wezwaniem, Bożym powołaniem. Uciekał nawet przed Bogiem. Tak mu się wydawało, że uda mu się schować przed Bogiem, który go powołuje na proroka. Ale w końcu jego upór, przekora zostały pokonane przez miłość miłosierną Boga. Bóg jest cierpliwy wobec nas i był cierpliwy wobec swojego proroka. Najpierw on musiał się nawrócić. Najpierw on musiał doświadczyć skruchy wewnętrznej i żalu. I błagając o przebaczenie, otrzymał je w obfitości, aby sam potem był prorokiem miłosierdzia, skoro doświadczył pierwszy miłosierdzia Bożego, dobroci Bożej. Więc kiedy prorok się nawrócił, kiedy przyjął wolę Boga, przyjął misję nawracania mieszkańców Niniwy, wtedy jego serce stało się nowe, przemienione, spokojne. Poszedł więc do Niniwy, udał się do tego miasta wielkiego, potężnego, gdzie mieszkało może kilkadziesiąt tysięcy ludzi, jak na tamte czasy. To właśnie było wielkie miasto, bogate. I Bóg mu mówi, żeby głosił napomnienie, żeby ogłaszał, że to miasto będzie zniszczone za czterdzieści dni. Nie e, jutro, nie za tydzień, tylko za czterdzieści dni. Jeszcze dał Bóg tyle czasu tym ludziom. Więc wszyscy usłyszeli orędzie pokuty, wzywające do nawrócenia, do powierzenia się Bożemu miłosierdziu. Wszyscy wiedzieli, że Jonasz jest prorokiem. Nie przychodzi przecież, żeby ich zgubić, potępić, ale żeby ich ocalić, aby byli uratowani, jeżeli posłuchają. I niezwykłe jest to, że całe miasto nawróciło się. Począwszy od króla. Król dał dobry przykład. Nawrócił się pierwszy. Potem jego domownicy, jego słudzy i dał taki nakaz i polecenie, aby wszyscy się nawracali. Nie przymuszał, ale wzywał do nawrócenia. Z kolei ten, który był władcą tego miasta.
I podwładni posłuchali go, a nawet jest napisane, że zwierzęta, że nawet zwierzęta były wezwane do postu, bo niestety one też się obżerały paszą, tak jak ludzie obżerali się grzechami, nieprawością i zgnilizną szatańską. Wszyscy pokutowali. Ludzie błagali Boga. To musiał być przejmujący widok, kiedy ludzie wychodzili ze swoich domów na placach, na ulicach, klękali, posypywali się prochem albo leżeli na ziemi, w worach pokutnych i błagali: ocal nas, Panie, ocal to miasto. Zasługujemy na potępienie, na zniszczenie, na spalenie, tak jak Gomora i Sodoma, ale błagamy o miłosierdzie. Chcemy Ciebie czcić, chcemy do Ciebie wrócić, chcemy być Twoimi sługami. Ci poganie nawrócili się i naprawdę to było szczere. Oni nie udawali, nie żeby na chwilę Boga uspokoić, że może teraz trochę po, po, pokutują, potem znowu wrócą do starego życia, starych grzechów. Bóg się uspokoi, potem znowu jak będzie chciał coś zrobić, no to znowu go tam będziemy przebłagać i tak będziemy się bawić z Bogiem, z Bożym miłosierdziem, Bożą sprawiedliwością. Żarliwie wołali do Boga. To była żarliwa modlitwa. Jakże nam brakuje tego żaru w modlitwie. Prośmy Ducha Świętego, żebyśmy żarliwie wołali do Boga, do Ojca naszego przez Pana Jezusa, dzięki Duchowi Świętemu. Abyśmy błagali o miłosierdzie dla całego świata, bo cały świat to jest Niniwa. Bóg posyła Jonaszy, posyła nas, najpierw nas przemienia, nawraca, oczyszcza i kruszy naszą pychę i zatwardziałość. A kiedy jesteśmy przez Boże miłosierdzie przemienieni, wtedy możemy z mocą i łagodnością, odwagą i w Duchu Świętym ogłaszać, że Bóg chce uratować grzeszników, ale jeżeli się nie nawrócą, będzie przerażająca kara. Ci ludzie odwrócili się od złego postępowania i Bóg ulitował się nad nimi. Przebaczył im wszystko. Wielkie Boże miłosierdzie rozlało się na to miasto. Pan odpuścił im wszystkie grzechy. Można powiedzieć, że to miasto zostało oczyszczone tak skutecznie przez wiarę, pokutę, uniżenie tych ludzi i przede wszystkim przez Boże miłosierdzie i przebaczenie, że to miasto grzeszników pogańskie, w którym szatana czczono jako swojego Boga, teraz stało się miastem Bożym, miastem świętym, miastem pełnym światłości. Można powiedzieć, że w pewnym sensie to miasto stało się jednym wielkim klasztorem.
Ludzi, którzy nie tylko wtedy się nawrócili, ale każdego dnia mieli kontakt z Bogiem, umiłowali Pana Boga, dziękowali Mu, że ich ocalił, że im wszystko wybaczył. I tak czynili do końca swoich dni. Więc to miasto stało się miastem ocalenia, Bożego miłosierdzia, gdzie czczono serce Boga. W naszych czasach właściwie to nie, nie zdarza się. Może oprócz czasów, kiedy były misje w Afryce, czy w Azji, czy w różnych krajach też związanych z Ameryką Południową, Północną, kiedy zdarzało się tak, że całe plemiona, całe miejscowości pogańskie się nawracały, albo nawet całe narody, tak jak było w przypadku naszego narodu, kiedy cały naród przyjął chrzest. Ale teraz wydaje się, że to jest już niemożliwe. Ale to po prostu jest tylko oznaka, że ludzie są bardziej zatwardziali i pyszni, bardziej zamknięci. Nieskorzy do tego, aby przyjąć miłość Chrystusa ukrzyżowanego. Ale kto wie, Boże miłosierdzie przecież jest tak wielkie i Bóg jest tak wszechmocny i tak potężny, że przecież wszystko jest dla Niego możliwe. Może się zdarzyć, że całe rodziny będą się nawracać, całe miejscowości, całe narody. My mamy żarliwie wołać do Boga, aby nasze rodziny właśnie w pełni należały do Boga, abyśmy i my sami byli jednym wielkim cudem Bożej miłości i miłosierdzia Jezusa ukrzyżowanego. Abyśmy właśnie byli prorokami Chrystusa, abyśmy szli i nie bali się, ufali, że przecież z nami jest Pan, nie posyła nas samych na, na zgubę, ale żeby wypełnić Jego wolę. Przecież gdyby Jonasz nie nawrócił się najpierw, nie doświadczył Bożego miłosierdzia i potem nie udał się do Niniwy, nie głosił słowa Pana, słowa przebaczenia, miłosierdzia, to miasto by zginęło, wszyscy by zginęli. Dokonałaby się kara Boża na, na to miasto. A się okazuje, że jeden człowiek oddany Bożemu miłosierdziu, nawrócony, może wypełnić tak cudowną misję ocalenia nawet kilkudziesięciu tysięcy ludzi. Więc od nas też wiele zależy. Od tego, czy pójdziemy za głosem Pana, czy będziemy Nim żyć i ogłaszać Go. Bo nie jesteśmy przecież tylko dla siebie samych. Dobrze nam być z Panem Jezusem. Ale Pan wysyła nas do tych, którzy Go nie znają, którzy są jak Niniwa. Ale może być tak, że kiedy będę autentycznym świadkiem Pana Jezusa, to wielu będzie rzeczywiście się wracało i będziemy świadkami, jesteśmy, ale będziemy jeszcze bardziej świadkami kolejnych wielu, wielu nawróceń i cudów ocalenia ludzi.
Więc ufajmy, błagajmy. I znowu trzeba powtórzyć to zdanie z tego tekstu. Niech żarliwie wołają do Boga, ludzie Boga, a my nimi jesteśmy. Żarliwie wołajmy do Boga.